2200, yeah! Yahoo, yes, yes, 2200, 2200 bogate, <laughs> haha, yes! Dobra, Emanueli to jedzie. Zlecenie zakończone. No, on dzwoni do mnie. <clears throat> 2000, nice. Trzeba pierdolnąć kolejnego. 5, 9, 6, 9, 1, 0. Zajęcie. To już wiemy, może gościu będzie miał jakąś złożoną metodę na zarobek. <clears throat>
Halo?
Dobry, dobry, robota jakaś jest.
Ta, siema, współpracujesz z policją czy nie?
Nie, nie współpracuję, co?
A masz pieniądze na start?
A ile?
No, a ile masz?
No, że nie wiem, no ile potrzebuję.
No, od dwójki zacząć do piątki, od dziesiątki skończyć, nie?
Mhm.
Zależy. Bo wiesz, tym więcej włożysz, tym więcej zarobisz, ale ty wiesz, od dwójki mi się wydaje, że na start.
A i co, na czym robota polega?
Polega na tym, że ja ci opierdalam zioło w cenie 40% za to, co możesz to sprzedać na ulicy, bo wiesz, mi się tyle latać nie chce, a to łatwo się sprzedać.
A to po ile dolców za gieta?
Stówkę, chyba że szybki deal to 9,5.
100 złotych za 100 dolców za gieta?
O, na ulicy 140 chodzi.
Co ty pierdolisz, kurwa, homie, jak po 4 dychy garnuchy puszczają na mieście. Co ty przewijasz, szkamerze?
Bo teraz nie ma miejsc, mordzia.
Bitch, szkama, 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 homie, fuck you, fuck off, bitch. No a przecież oni wszyscy sprzedają po 40 dolców. Chyba szkamer, szuka takich małdeczków jak ja. Ale zaraz można go jakoś wykiwać.
Jakby go wykiwać, z Emanuelem przyjechał. Siema KR. No ale gdzie ty? O dobra, widzicie. Ty debilu, kurwa, czopku! Źle się czuję cały dzień, brzuch mnie boli, a ty mnie jeszcze brzuch walesz!
Też cię lubię.
Ty słuchaj, ziom...
Ile zarobiłeś z ciekawości?
2200 dolców dostałem.
Co pierdolisz? I to czystej?
No, brudne.
Hmm.
Posłuchaj, to Ziutek taki, kurwa, przed chwilą gadałem z nim przez telefon.
No. Mhm.
Sprzedaje weed, słuchaj, po 100 dolców za sztukę, nie?
No, robi w chuja.
No właśnie wiem, że robi w chuja.
Dobra, słuchaj, masz linę?
No zaraz trzeba ogarnąć. Linę można kupić stary w Ammunition. Dawaj do Ammunition.
Ta, już zaznaczam.
A czekaj, do szpitala jeszcze potrzebuję, do szpitalu.
No ja powiem ci tak, no. No to pojedziemy najpierw do szpitala. No, powiem ci tak, no. Stuwa to Dead Fryer by nie kupił.
Że, no ja wiem o tym, mu powiedziałem, że to jest skamer, ty do niego zadzwonisz i normalnie mu powiesz, że dasz debila, wiesz, Greta.
Mhm. Ale on wysłał takie zgłoszenie, tak?
Tak, ja do niego zadzwoniłem. No a ty weźmiesz do niego przydzwonisz, bo on na Twitterze się poleca. Powiesz, że chciałbyś zarobić, bo on napisał, że kto chce zarobić.
Ja wiem, Jimmy, spokojnie.
No, to zagazasz z nim.
Ja wiem, co jest 5.
Ugadamy się, on na pewno zioła pewnie też nie weźmie na spotkania, albo jak weźmie, on jeszcze wiesz co pierdoli, że po 40% ceny rynkowej sprzedaje.
Ale coś na pewno będzie miał.
<laughs> Czubek.
Hmm. Ja wiem, co mówić. Ty w ogóle, Jimmy, myślisz, że za posiadanie cudzego dowodu, no, jak policja by się dowiedziała, to coś mi grozi?
Że myślę, że na pewno.
A jak mam takich dowodów z 20?
Że myślę, że 20 razy tyle, co za jeden ci grozi.
Kurwa mać. I ja liczę na to, że kiedyś trafię na kogoś podobnego do siebie i będę jego dowodu używał.
Że może, <laughs> wiesz, ja też bym chciał na kogoś takiego trafić. Znaczy nie chciałbym, żeby mu lepę mu wyjebał i kosę pod żebro.
Chciałbyś na siebie trafić? Zabrał dowód.
Bliźniaka mojego brata tu nienawidzę, Klemensa.
Ty, a gdybyśmy robili fałszywe dowody?
Co, no to jak masz 20 lat, to wiesz, możemy otworzyć firmę.
No kurwa.
Wiesz, plastyki normalnie byśmy rozdawali, mówili, że to jest zdjęcie jego wklejone i tyle.
Ale ten. No, w ogóle tak wczoraj właśnie coś siedziałem i gadałem. Tak mi przyszło do głowy, bo jest taki gościu. Bo ogólnie z Diamondem ostatnio się wjebaliśmy w niezłe gówno. Może zacznę od początku. On wisiał siano za czeburka 8000. No i wystawiliśmy tego gościa i się okazało, że to jest jakiś kolega gościa z mafii.
Więc ten... O! I ogólnie sytuacja wygląda tak, że no teraz jest wszystko niby git, będę się chciał z nim spotkać za jakiś czas w sprawie kopyta, straszaka, wiesz, o co chodzi.
No kurwa, no.
Piu, piu.
No jak pewnie wiem.
To do czego poszczelili Tupaka.
Dobra, czekaj, skoczę tylko tam do.
Pewnie.
Potrzymaj, czekaj, w samochodzie siedź.
Pilnuję kiery.
Dobra.
Dobry, co potrzeba blaster?
A może być, może być, no. Dobra. Albo zresztą wie pan co, chuj w to, no, miłego, dziękuję bardzo. <laughs>
Spierdolił w apartamenty i chuj.
Dobra. Daj mi ten numer.
No.
A, Ammunition jeszcze.
Ammunition, tak.
Szmik?
Numer <clears throat> 500, 596
596.
410.
Dobra, zaznacz mi Ammunition. 596 410, tak?
Tak, dobrze, dobrze. Coś dzisiaj Spociego nie ma, kurwa, na czacie? Aż dziwne. <clears throat> Cóż, zaznaczyłem.
Pas zamknij. Ty byłeś w ogóle na polu z Marychą? Czy nie miałeś?
5, 9, sorry, 596 910.
910, dobra, to jeszcze możesz mi powtórzyć, bo jeszcze nie wpisuję.
Siema Ewo, siema.
To co, kupujemy liny?
<laughs> Kurwa, jakie jestem pierdolnięty.
Ja jestem prawie pewien, że on nie będzie nic miał, ale może jakiś nóż będzie miał, a potem możemy go wywieźć i go potorturować.
Tak, dziękuję bardzo. Siemarteczek.
I go
Brawo! O.
nauczymy go, że nas się nie da porobić.
<laughs> Siema, siemanko Ewo, siema Artesek. <laughs> Ale debil sobie. Przepraszam.
Gorzej jak ja go już kiedyś w chuja zrobiłem, to może być przy...
Brawo.
Dobra. Dobra, to ja piszę.
Dobra, idę po linkę. Dobra.
Można brudną płacić. Ty, a za zdrapki też będzie dało radę?
Czy stary, chyba jedziemy jeszcze, wiesz gdzie?
Co?
Po zdrapkę może pojadę.
No, a, no dobra, dobra, to ja dzwonię. A nie, źle wpisałem.
Dobra, daj, ja poprowadzę.
Co to za robota, tak? Halo?
Ta.
Dobra. Halo, bo tutaj siema, tutaj pisałeś na Twitterze
Siema Feciu, dzięki za followa.
Dobra. Nie, nie, ja nowy jestem, wiesz, ja dopiero co przyleciałem na tą wyspę.
<laughs>
No, w innym mieście sprzedawałem, no, no. No, mogę za 5 koła kupić.
Po ile zapytaj, po ile?
A po ile jest? A po ile jest tak z ciekawości, na przykład ile można zyskać z takiej, wiesz, jednej sprzedaży?
Siema Stysiu Ktokoks.
Dobra, dobra, dobra.
Siemanko.
Nie dźgaj, babka.
No, no. No jestem, jestem, słucham. Za 300 mogę sprzedać?
<laughs>
Znaczy, że 300 to jest sprzedaż, czy za 300 normalnie to ten sprzedaje? No. Nie, ale nie, ja chodzi mi o to, że ten, bo ty coś mówisz za 300, nie? To 300 to po tyle się sprzedaje tym lokalnym, czy...
Kurwa.
A, okej, okej, czyli taki deficyt jest, dobra.
No nie no, były 2000, nie ma już. Trudno.
Wiesz co, zaraz mogę być pod Meliną.
Nie na Melinie, nie na Melinie!
Mam auto, mam auto. Dobra, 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 gdzie jesteś? O, może my go bierzemy skądś, my go skądś bierzemy, wiesz?
No bo wyślę ci GPS-a, co?
On mi GPS-a da, ta, ta, ta.
No to dobrze.
Teraz pytanie, czekamy aż, jakby to powiedzieć, czekamy aż on wyjdzie z tej chaty, czy po prostu go opierdalamy teraz ze wszystkiego, co?
No bo on na chatę musi, tak?
No nie wiem, nie wiem, powiedział, że na razie zostałem, że Ta, ta.
To już jest zaznaczone. A to już od razu go opierdalamy, co on będzie?
Dobra, to od razu.
Ja przejebałem właśnie 2000 kurwa na te, na zdrapki. I przegrałem.
Ty hazardzisto.
Czubek. Ha.
O, o.
O!
O! Jimmy, bo my musimy dojechać.
O!
No brawo, Jimmy, brawo.
A! O! <laughs> A!
Masz linę?
Mam. A po co ci?
To samo pierdol. No bo kurwa.
No nie, no poczekaj, dawaj do tego. Do medyka na szybkości na jednej nodze i tyle. Porzuć.
Ale ja nie mam wytrycha, wiesz, a fura chyba się zjebała.
No jak, wsiadaj.
Jeśli normalnie tam by medyk weźmie mi tylko plaster naklei na kręgosłup.
Dobra, napiszę mu, że tak, że jeszcze na szpital zajedziemy, bo tutaj gościa znalazłem, co leżał na ulicy.
Dobra, napisz mu.
<laughs> Ja pierdolę. <laughs> Chcę tamtego zajebać, go odbić.
Dobra, mu się spieszy, dobra.
Łatwo przyszło, łatwo poszło.
Kurwa, Jimmy.
No pierdolę. No bym się śpieszy powoli, gdzie się śpieszy, a gdzie on jest?
No, zaraz to będzie. Zajedziemy już. Chyba to szybko mu się spieszy do pierdolenia.
Ta, dawaj, dawaj na szpital, on pierdoli głupoty.
Halo, stary.
A.
Dobra, zawieziemy, bo go kurwa znalazłem na ulicy, wiesz?
Dzięki panowie, dzięki.
Dobra.
A podrzućcie mnie później jeszcze?
Słyszysz? Mordzia, mordzia. Ta.
No, słyszę cię, mordzia, no.
Ja się zamyślę i za chwilę będę tyle, dobra?
Dobra, dobra, się zamyśl.
Podrzucicie mnie później gdzieś tam, no Melena czy coś.
Ta, pojedziesz z nami, bo i tak na Melinę jedziemy.
Dobra, na szpital.
No, najpierw na szpital, potem na Melinę.
No na szpital też, no.
A poza tym, co ty się tak burmuszysz, jak ja ciebie musiałem zebrać z tej ulicy? Mogłem cię tam zostawić albo ojebać ze wszystkiego.
Stary, no co ty?
No.
Dzięki, dzięki za pomoc.
Nie ma problemu, nie ma problemu.
O, no, jakiś...
Stówka się będzie należeć.
No dobra, później pogadamy o tym.
Siema. Masz dwie stówy czystej?
Mam.
Dobra, to dawaj tu.
Nie mam. No mam, dobra.
Dobra. Dobra. To czekaj, sprawdzę, jak on się nazywa. Dobra. Pralnia to jest ogólnie w chuja walenie, więc możemy do Stacha Wiertary zadzwonić.
Okej, dzięks. Czekaj.
Możesz ty zadzwonić, jak chcesz, tylko musisz, wiesz.
Halo, halo! Cześć, widziałem, że Marychę masz po 25 dolców, tak?
Tak, po 25, bo ja się muszę tego pozbyć, wiesz co, ja szybko siana potrzebuję, a tego nie ten, ludzie nie chcą tak, wiesz, za drogo kupować, dlatego tanio sprzedaję.
Mów ci to dużo, bo ty nowy jesteś.
A, no dobra, no, to ile tego mogę kupić od ciebie? Z dwie stówy?
Słuchaj, mam 140.
To stówę wezmę.
No dobra, albo w sumie daj te 140 w sumie.
No bo to i tak tanio jest, nie? To se opierdolisz to.
No czekaj, to będzie 2500. Halo, halo.
Przepraszam, telefon mi się kurwa spadł na ziemię.
To będzie 2503, za 3750, tak?
No słuchaj, 140, ja nie wiem, ile to tam wychodzi, ile to wychodzi?
No, czy 3500 wychodzi.
Dobra, no dobra, no i za ile ty byś chciał?
Ale... No za 3500.
Tak, no dobra, no to się dogadamy, słuchaj, podjedź na mieszkanie, ten, ja muszę podjechać tam na mieszkanie i ten, i zaraz do ciebie zadzwonię, jak będę już.
No. Dobra.
Dobra, to słuchaj, to zaraz będę i się odezwę.
Dobra. Za 3500 on chce sprzedać 140 geta. Może ja bym to kupił i tym sprzedawał.
Możesz kupić, ale możemy też go jebać. I będziesz mieć za darmo 130 gita.
No, zależy, czy on się na to zgodzi, nie?
Mhm.
Dobra, to pod apartamenty musimy jechać.
No właśnie, bo paliwo nam się skończyło.
Tak się ubrałeś. O kurwa.
Ha, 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 ha. Co za lamus. Powiem ci tak, Jimmy. Zapiąłeś pasy?
No to dzwoni do mnie. Nie. No halo, halo.
Słuchaj kolego, podjechałbyś po mnie może, bo kurwa jakaś mi zablokowała drzwi od sklepu i nie mogę wyjść.
No dobra, a gdzie?
Krówką zostawił. Wyślę GPS-a.
A gdzie? Dobra, to wysyłaj. Dobra, mam pojechać na miejscówkę jakąś.
Kurwa, to my nie mamy tego paliwa, musimy jakąś inną furę zajebać. Masz wytrych jeszcze?
Mam.
Dzięki Borfier, dzięki Kaksu.
O, widzę net.
O, stoi naprzeciwko.
Kurwa.
No i strzała sobie. Au! Kurwa! Ała!
Sorry, Jimmy.
No co teraz? He, he. Wiesz, jak ciężko się zabiera taki samochód takiemu gościowi? Oni zaraz gazują do przodu, do tyłu, zasuwają. Już kurwa pojechał. Czy zadzwonię do niego, czy on wysyła, czy nie wysyła? Co się kurwa zostawiło?
Chcę ten wózek mieć.
To zajeb.
Nie odbiera ode mnie komórki. O, wysłał mi coś.
Yeah.
No a!
Sorry, sorry!
Dobra.
Dobra, trzeba jechać tamtym. No.
Halo.
Czy ty?
Jadę za tobą.
No, jedź za mną.
A jak będzie, czekaj, to się nie rozłączę, jak będziesz się zbliżać, to daj mi znak, to ja podjadę dopiero tak chwilę po, żebym myślał,
Wiem, dobra, dobra.
to jakby co.
Jak coś to mu powiem, że kolega no, lepszy samochód ma w jakimś takim miejscu nietypowym, żeby mógł się ewentualnie zlęknąć i że on zaraz po nas podleci i wtedy ty podjedziesz. A jak zacznie spierdalać, to od razu w niego zajebiesz samochodem. O.
No dobra, z otwartych drzwi.
No, na przykład.
Albo nie mów. Nie mów nic.
Sorry, wjechałem do tunelu.
To wiem co to, wiem jak jest, też cię nie słyszałem. Albo po prostu nic mu nie mów. Po prostu powiedz mi, kiedy będziesz już dojeżdżać, kiedy będziemy się zbliżać, ja po prostu pojadę tak 10 sekund po tobie.
Mhm. Dobra.
A daleko jeszcze?
No już blisko, tutaj przy sklepie z ubraniami.
Okej, okej.
O, dzięki wielkie. A to, o, jednoosobowe to jest.
Czy wcześniej się tu ze mną, dawaj.
Dobra, to słuchaj, dawaj ten. Jakoś weźmiemy się, o, pakujemy.
No. Czekaj, dzwonię do mnie.
Dobra, to dawaj na chatę, jedziemy i ten.
Halo.
Halo?
I pójdę po to zioło.
Halo, Jimmy?
Dobra, no, halo, halo.
No, halo. Dobra, nie odpowiadaj, po prostu odpowiadaj tak albo nie.
No dobra, dobra.
Masz go? Masz go?
Tak.
Okej, okej. Zatrzymasz się gdzieś? Tak, tak.
Słuchaj, jadę teraz pod apartamenty. Tam z kolegą takim robiłem deala i jestem wolny.
Dobra, dobra, dobra.
O. No dobra, to jak coś to w kontakcie.
Dobra, w kontakcie.
Słuchaj, a ty na lotnisku pracujesz, że kurde taką furą śmigasz?
Nie, wiesz co, wypożyczyłem z wypożyczalni samochodowej.
A, okej, dobra, dobra.
Jest, wiesz, wygodna, komfortowa, ma krzesło siodełkowe.
Słuchaj, ja tego zioła jeszcze pewne będę mieć dzisiaj jeszcze trochę, albo może jutro, czy coś, to się odezwę do ciebie.
Aha.
Ty się do mnie odezwij.
No dobra.
No ja do ciebie, jak będę mieć, to się odezwę.
Dobra, czekaj. Ja cię tu wysadzę i się tam zaparkuję przy garażu po prawej stronie, żeby tu nie zajeżdżać.
Dobra, dobra.
A, czekaj, muszę cię wysadzić.
Tak, tak, tak. Mało.
Dobra, czekaj. Masz tu siopę.
Słuchaj, masz? Dobra, słuchaj. Bo ten, aha, bo ty masz w gotowie, dobra.
Ta.
Dobra. Weź tam przelicz dobrze.
Trochę w czystej, trochę w brudnej ci dam.
Dobra, dobra.
Czekaj. Czekaj. Kurwa, zaraz! Do chuja wafla! Ile ci dam? <laughs> Pojebało mi się coś.
A ile masz brudnej, ile czystej masz?
Mamy... No więcej mam tej, zobacz, masz to. I czekaj, reszta w brudnej. Dobra, dziękuję. Na razie.
O, poczekaj, a dałeś? Daj tą brudną. Jecie.
No, dostałeś.
Czekaj, nie no, czekaj, czekaj, czekaj.
A, czekaj.
Nie, bo chyba...
Dostałeś! Ile dostałeś?
Dałeś mi brudną? Słuchaj, ja dostałem 5 stówek czystej od ciebie teraz. Czekaj, nie, nawet mnie... 380.
Nie, no czekaj, no ja ci dałem 380 w czystej i 300, 3200 w brudnej.
No, no, no. Ja weź sprawdź w kieszeni, czy na pewno ty mi dałeś to.
Czekaj. A co, nie masz?
O kurwa, nie mam. Serio, a masz linę może?
Dobra, to wiesz co?
Możesz ten, zobaczyć mi w kieszeniach. Kurwa.
Nie, no dobra, to czekaj, bo już chyba raz tak kiedyś miałem. Poczekaj chwilę, zaraz to będę. <clears throat> No i elegancko. Ha! Pierdolę, 140 gieta dostałem. Zajebiście, ja to trzeba od razu sprzedawać.
Dokładnie. Jakim chujem ty kurwa crasha dostałeś? Dobra, dałem radę solo. <laughs> Emanuel, kurwa. Ko, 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 euro spoko. Słuchajcie, bez sentymentów. Serdeczne pozdrowienia dla ziomka z kurwa z okularami i nosem doczepionym. <clears throat> Jeżeli to oglądasz, oglądałeś, jeżeli brałeś w tym udział, serdecznie się przepraszam.
Ale to jest Big Jimmy, kurwa. On nie ma sentymentów. On jak opierdala, to opierdala, rozumiesz? Niestety, przykro mi.